We're free. I don't look back.
Nasz dzień otwarty organizujemy po to, aby pokazać turystom i okolicznym mieszkańcom, na czym polega nasza praca. Goście mają szansę zobaczyć cały obieg nasion w naszej jednostce, od przyjęcia materiału, poprzez jego przygotowanie, aż do pakowania w chłodniach i zbiornikach kriogenicznych. Dodatkową atrakcją jest możliwość odwiedzenia szkółki leśnej, do której trafiają nasiona z naszej jednostki.
Are you ready to go? It's all waiting for you. Ready, let's go. There's so much that we can do.
Siedzi tam daleko.
Żółwik?
Goście w ramach dnia otwartego mogą odwiedzić nasze arboretum, w którym mogą zobaczyć bardzo ciekawe gatunki roślin z wielu kontynentów. Nasze arboretum uzupełnia również działalność Banku Genów w zakresie zachowania leśnych zasobów genowych. Z najcenniejszych partii nasion w ramach prób kiełkowania hodujemy rośliny, które następnie są tam sadzone i zachowywane dla przyszłych pokoleń.
Dla dzieci przewidziane są gry i zabawy edukacyjne, ognisko, wspólne pieczenie kiełbasek.
Are you ready to go? It's all waiting for you. Ready, let's go. There's so much that we can do. Days like these, wild and free, you and me. Days like these, wild and free, you and me.
To jest świetna edukacja dla dzieci. Po pierwsze poznają to, co mają praktycznie pod ręką, bo jesteśmy z okolicy. Po drugie mogą się dowiedzieć w przystępny sposób, w jaki sposób odbywa się to wszystko tutaj, dzięki paniom pracującym.
Tworzymy zasoby genowe, które są u nas przechowywane przez bardzo, bardzo wiele lat. I to, w jaki sposób się pakuje nasiona i gdzie one są przechowywane, czyli gdzie znajduje się to centrum, to serce banku genów, teraz się Państwo dowiedzą. Zapraszam.
A dream you never want to end. A memory that you won't forget. We'll stay up all night, awake till morning light. We'll stay up all night again.